No więc siema. Jest niedziela, trzeciego października. Jeden dzień po G P K w Ostrołęce. Wczoraj wróciłem do domu około drugiej, może trochę wcześniej. O, normalnie tutaj wlazłem. He? O, ale tam jest super widok, kurde. To jest z tego starego mostu. No i też z mostu kolejowego jest dużo lepszy widok niż tej normalnej drogi. Wow. Akurat nawet mam drona. Ale nie będę tutaj latał, nie chce mi się. Drona wziąłem w innym celu. Wow, nawet Wiskord tak super widać. Kurde, to jest serio świetne miejsce. Jakąś wieżę widokową mogliby tu wybudować. Wow. Serio, w kamerze to na pewno nie będę tak dobrze oddane, jak ten widok jest świetny. Skoro nie będę latał dronem tam, to gdzie? Gdzie ja w ogóle dzisiaj jadę? Odpowiedź? Jadę w okolice Kołbaskowa na przejazd kolejowy, na którym w trakcie wakacji ee, no pociąg się wykoleił. I podobno jakoś teraz ten pociąg jest zabierany stamtąd. Nie, może już go zabrali, może jeszcze nie. Pojadę, zobaczę. Polatam dronem. A kolejny przystanek na trasie to Wołczkowo. Tam, gdzie Kuba mieszka. W ogóle pozdrawiam cię z tego miejsca. Nie wiesz, jakie dziury. Pozdrawiam cię, bo na pewno to oglądasz.
To jest sto metrów dalej jest rozjazd, to pokażę.
Dobra, kawałek tam z panem przejechałem do granicy. On tam sobie pojechał dalej. A ja będę zawracał, dlatego że no w ogóle nie w tą stronę miałem jechać. O. A to ciekawe.
Mapy ścieżek rowerowych. No i witam w Niemczech. <laughs> Przejście graniczne. Brama i ogrodzenie, żeby nie przedostawał się ten afrykański pomór świń. Na kamerze na pewno tego nie będzie widać, ale na polu stał chyba kruk i dziobał padlinę. No to cóż, spóźniłem się o parę dni, bo jeszcze parę dni temu e, się pojawił artykuł, że ten pociąg jeszcze tutaj jest i dopiero mam go zabierać. Jak widać, go zabrali. No cóż, pół wakacji leżał, a dowiedziałem się o tym dopiero dzisiaj podczas oglądania filmiku na YouTubie. Dosłownie jeszcze dzisiaj rano miałem w planach jechać do Nowogardu. To by było gdzieś sto dziesięć, może sto dwadzieścia kilometrów. Ale obejrzałem ten filmik. Takie. Kurde, tutaj mnie jeszcze nie było. To jest dosyć blisko. Jadę tutaj. <sighs> No ale się trochę spóźniłem. Cholera. Ten wrak pociągu tutaj leżał pół wakacji. A dowiedziałem się dopiero dzisiaj. A jakoś parę dni temu go sprzątnęli.
No cóż, jadę do kolejnego punktu, czyli Wołczkowa. Dzisiaj wyjście z domu mi zajęło jakoś strasznie długo. Później bieganie, szukanie lampki, zakładanie tego lusterka i tak dalej. A teraz położyłem sobie rower tak po prostu na boku, kierownicą na piasek i zapomniałem, że mam to lusterko. Cholera. Uznałem, że nie chce mi się do Wołczkowa jechać z powrotem tą ścieżką i później przez miasto się przebijać. Tylko pojadę sobie drogą częściowo za granicą polsko-niemiecką. Ale patrząc na stan tej drogi, nie wiem, czy nie zmienię zdania. Ale głośno, ile tam tych ptaszorów musi siedzieć. W sumie w ogóle osiągnięciem jest to, że znalazłem to miejsce, gdzie rozbił się ten pociąg i się wykoleił. E, dlatego, że no, artykułów było o tym sporo, ale w żadnym nie znalazłem dokładnego miejsca, gdzie to jest. Nie wiem, w którą stronę powinienem jechać. Chwila. Ale na miejscach, które były z tego zdarzenia, obczaiłem, że tam są dwa skrzyżowania jakby po dwóch stronach tego przejazdu. Jest tam tylko jeden tor. Eee, i że jest to na skraju lasu i pola. Więc później na Google Maps szukałem tego miejsca. Znalazłem coś, co mogło być tym miejscem, no ale nie było tam Google Street View, więc nie mogłem tego potwierdzić. Więc jechałem tak trochę na czuja i trafiłem. I ponownie skręcam do Niemiec. O. Straż graniczna. Ciekawe, czy mi się roaming włączy i czy w ogóle będę miał zasięg. Tak szczerze mówiąc, jedzie się jak marzenie. Mocny wiatr w plecy i bez prawie żadnego wysiłku siedzie czterdzieści na godzinę. No kurde. Tą ścieżką da się przekroczyć granicę. No nawet tam widać te słupki graniczne i ogrodzenie.
No i kolejne przejście graniczne, tym razem z powrotem do Polski. O. Ten sam mocny wiatr, co wcześniej sprawiał, że na luzie jechałem czterdzieści na godzinę, teraz sprawia, że ciężko mi jest jechać dwadzieścia. Kurde, na takie zadupie da się dojechać autobusem do Szczecina? Dobra. Okej. Dobra. Zanim Wołczkowo, zahaczę o jeszcze jedno miejsce, do którego mam mniej więcej dziesięć kilometrów z Dobrej. Dobra, to się powinno odmieniać? O kurde, minął mnie typ na rowerze z silniczkiem spalinowym. Co? Nawet tutaj jeżdżą autobusy z Szczecina? W sumie już coś kiedyś o tym słyszałem, od koleżanki, że tutaj była. Patrzcie, to jest pałac w Stolcu. Pochodzi z tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego roku. Cholera. Serio zaskakujące, w jakie miejsca można dojechać komunikacją miejską ze Szczecina. Hehehe, beczunia. W sumie mam drona, więc mógłbym zrobić zdjęcia tego pałacu z powietrza.
Ale po pierwsze trochę wieje, co nie jest może jakimś mega problemem, bo akurat wziąłem Mavic Air. A po drugie, no to nie mam całego dnia. Jest <laughs> szesnasta szesnaście. Zaczynam wracać do domu, ale no do Wołczkowa mam szesnaście kilometrów. A stamtąd jeszcze większy kawałek na Bukowe. I to wszystko pod wiatr. No nie wiem, trochę zmęczony jestem. Więc może zamiast przebijać się przez centrum, co chwila przejścia dla pieszych, krawężniki i tak dalej, to sobie wsiądę w tramwaj i pojadę na Turkusową. Jeszcze nie wiem. Zobaczę, jak się będę czuł. W sumie, skoro da się tutaj dojechać autobusem, to może kiedyś po prostu wsiądę w autobus, wezmę drona i tutaj przyjadę, polatam. Na pomysł pojechania do tej miejscowości wpadłem już chyba w poprzednie wakacje. Jeszcze zanim miałem ten rower w ogóle. Ale jakoś nie było czasu. Plus nie jeździłem w ogóle na lewobrzeżu. No bo nie chciało mi się przebijać przez miasto. To jest jednak uciążliwe. Później już była szkoła, było zimno. W te wakacje też nie mogłem, bo w ogóle nie jeździłem na rowerze. Więc w końcu teraz to zrealizowałem. Przez ten cały czas była już zaplanowana trasa zapisana na moim telefonie. Nic tylko przejechać i odhaczyć. Wracając do tego, co wcześniej mówiłem, że e, planowałem tą trasę do miejscowości Stolec już dłuższy czas temu i napisałem o tym koleżance. I ona mi wtedy napisała, że w wakacje się nudziła. Jeździła z, z jakąś tam jej koleżanką autobusami i że były tam. <laughs> A w ogóle to pozdrawiam cię, Maja. Pewnie tego nie oglądasz, ale i tak. Dobra, Wołczkowo. Przez praktycznie całą trasę nie patrzyłem e, na dystans na liczniku, więc ciekawe, ile kilometrów mam. osiemdziesiąt jeden. W sumie dosyć sporo. O, spotkanie Gawrona, siema.
Siema, siema.
Ale kozak pimpek. Dobra, ja już się zawijam w lewo w stronę Głębokiego, później Arkonka. No i do centrum, a w centrum chyba wsiądę sobie w tramwaj, bo nie chce mi się walczyć z wiatrem i krawężnikami. Siema. No, niestety. Jutro trening na siódmą. Dobra, co to jest?
Ale kozak. Czy gdzieś już kiedyś coś takiego widziałem? I aerodynamicznie to jest o wiele bardziej wydajne niż rower. Ale jednak no, moim zdaniem taki zwykły rower jest lepszy niż taki wynalazek dziwny. W ogóle jak gadałem z Kubą, to sobie powiesiłem oksy tutaj tak na... no tutaj. Koło tej torby na ramię. I mi się ułamało to, co sięga za ucho. Znaczy tak już miałem od jakiegoś czasu plan kupić nowe oksy, bo te już są porysowane i w ogóle. No ale teraz będę musiał. O! Głębokie. Tak szczerze, pierwszy raz tu jestem. O. Jednak jadę trochę naokoło. Chciałem jechać koło Arkonki, ale doczepiłem się do jakichś dwóch kolarzy szosowych. No i podjechałem z niej pod jakąś taką wielką górę. Zmęczyło mnie to. A teraz jakoś okrężną drogą do domu. Jak ja nienawidzę kamiennych ulic. Kurde, trochę te drzewa zasłaniają. Ale tu jest przekozak widok. Uff. Serio, będę musiał niedługo powtórzyć część tej trasy. Pojechać tu i do wieży Bismarcka i nagrać to dronem. W sumie wychodzi na to, że dzisiaj na marne wiozłem tego drona. Dodatkową masę do ściągania pod tą górę, co podjeżdżałem. No, ale za to teraz to mam z górki. Wow, ja ten widok jest świetny. Na kamerze na pewno tego tak nie będzie widać, ale... W tej części Szczecina chyba jeszcze nigdy nie byłem. Ścieżka rowerowa się nagle skończyła i do wyboru jest albo słaby chodnik, albo jeszcze gorsza droga.
Dobra, wsiądę sobie w tramwaj, bo nie chce mi się przebijać przez tamte place budów. Akurat idealnie wycelowałem, że coś jedzie. Mam już sto i pół kilometra. To jest moja pierwsza set-, setka od pierwszego dnia wakacji, kiedy sobie rozwaliłem kolano. Dopóki jechałem, to było mi ciepło. Ale teraz jak wysiadłem z tramwaju, to zimno. Mam i rękawki, i kamizelkę, ale nie chcę mi się ich zakładać, bo już jestem blisko domu. A w ogóle zmiana planów. Jednak najpierw do babci na obiad. Dobra, szybkie podsumowanie. Niecałe sto cztery kilometry. Czas cztery czterdzieści. A według zegarka sto kilometrów. Mówiąc szczerze, spoko są te trasy, te ścieżki rowerowe po niemieckiej stronie granicy. Będę na pewno tam częściej teraz jeździł. Ale serio się zmęczyłem.